Siemanko ziomeczki, z tej strony Wiktor Pawlak, a to jest następny odcinek z Pixel Gun 3D. W końcu nagrywam ze słuchawkami. Mam lekkie słuchawki, żeby nie było, ale tak. Słyszycie tą piosenkę? Nie wiem, czy słyszycie. Wy możecie nie słyszeć, bo mam słuchawki. Ja przyciszę. Dobra, przyciszyłam. Teraz można grać, albo troszkę podgłośnię wam tą muzyczkę, tutaj wpuszczę. Może być. Co by tu zrobić? Na pewno idziemy teraz na walkę. Battle no. Deathmatch go point duel. Nie, to możemy w sumie, wiecie? Go. Mi obojętna teraz mapa na to point capture i wybierze mi mapę Area 52 Labs. Czyli świetnie, czyli świetnie, czyli świetnie, czyli świetnie. Czyli ja się cieszę bardzo. Dobra, gramy. Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem w dużej jakości, kurde. To jest nasza. My spot. Pilnuj tam. Ja idę na następny spot. Kurde, muzyczka się zacina. Gdzie on jest? Poszedł. Bo gdzie ja idę? Dobra, to tu jest portal A. Jak to strzela głośno. Jak to głośno strzela w ogóle, jak głośno gra to jest. Ja ją lekko ściszę, czekajcie. Macie. Powinno być cicho. Jeszcze wam troszkę ściszę. No już jest cicho. Lecimy teraz na walkę.
Pięknie, odzyskaliśmy spota. Czy wszystkie spoty są nasze? Tak, a to jest portal A, dobra. O nie, Simple Flat Mower atakuje. Wiktory, jej, wygrałem. Dzięki mnie wygraliśmy. Dzięki mnie, zawsze, zawsze dzięki mnie właśnie wygrywamy. Co by sobie jeszcze cztery i możemy sobie to okupić. Albo jeszcze mało nam brakuje na to. Albo to. A już nas stać tutaj nawet na to najlepsze za kasę w backup. Jakie się da mieć. Już dwa są nasze, jedno jest naszym. Jedno się nie przejmuje. Będziemy mieli dwa punkty, a nie jeden. O ja będą padać jak mychy. Co? Wróg ma to. On ma prototyp. Rzucę tam gaz PZ. To jest portal. Jaki to jest portal? 3A. S, a teraz tam jest się.
Do tego trzeba wejść idealnie. No jest, przejdźmy do drugiego. To jest wszystko dobrze? Będziemy wiedzieć, jak tu wróg będzie. Będzie się nam wyświetlało, to najwyżej szybko przyjdziemy przez portal. Na razie tu potrzebuję wsparcia ten portal. Już ten portal nie potrzebuje wsparcia. O, tam był wróg. Pięknie. O, jak ładnie. <laughs> Jak mówią zawsze, zabawy się źle kończą. Tamten portal jest atakowany. No nie da się za ten przeładować. I tak Wiktory, bo wygraliśmy. Znowu dzięki mnie. Jakby mnie w tej drużynie nie było, to by nie było szans, że wygramy. 160. Boże, my jesteśmy bogaci prawie. Jeszcze jeden koń możemy sobie to kupić. W sumie nie. Jak coś, to będzie zbierać na to. Ale a jak się odblokuje tego levelu teraz fajną tą broń, którą ja chcę, to będziemy na to po prostu zbierać. Zostawię na nich pułapkę. Zostawię. Cześć.
To bardzo dobrze. Pilnujemy teraz B. O Jezu. Ej, patrzcie, no i to jest ten bug. Widzicie? To jest ten bug. Enemy team was captured point C. Oh no. Wcale że nie. Bo your team was captured point C. Dobra, świetnie jest, tak? Dobra, ja teraz znikam już tu, bo tu chyba potrzebujemy tego, no. Potrzebujemy. Prawie dopełniony jest w sumie, więc wejdźmy w ten i przejdziemy portalem. Tu przy okazji zobaczymy. Co się dzieje? Nie. Tam się coś dzieje? Coś się tam dzieje. Dzięki. No i on teraz zliczymy, nie? No i tak wygraliśmy. Jesteśmy za dobrzy dzięki mnie. 15 exp. Boże, jeszcze 10 exp i tylko ten odcinek już 10 minut. No to nie, no 11. Co będzie trwało jeszcze no, mniej niż tyle, no to zrobimy tą bitewkę i kończymy. Ok? Robimy bitewkę i kończymy już. Wtedy trzeba będzie kończyć, naprawdę. Dobra, dzięki. Co? Waiting for players i nagle wszystkie znikły. No, dobra, już działa. Świetna zabawa, nie? No, więc zakończymy tą bitewkę i zakończymy odcinek, bo on się będzie musiał wrzucić. Wiecie?
Dobra, będzie spoko. Ale widziałem tutaj chyba wroga, mi się wydaje. O, padają jak muchy dzięki Striker, Strinker, Shrinker, Muminka. Dzięki. Dobra. Broń tu, bo ja nie mam życia. Ja pójdę szybko, spróbuję przejąć. Chociaż nie mówię, że pójdę, potem chyba będzie typek, ale jak coś, to rzucę granat. Rzucę granat. Nie ma nikogo, jest. Ładnie przechodzi tutaj. Pięknie. Co on mnie tak szybko... A, bo ja nie miałem życia. Wiktory. Tak wygraliśmy. Tym razem jakoś za dobrze było, ale i tak. Nowy level, level 6. Collect. Jeszcze nie ma tych dobrych broni dodanych. Nie, nie ma. Niestety. Ale pets mamy. Peta lepszego może nie. Mamy lepszego. Ten, co mamy, jest lepszy. Wow, 199 <laughs> i się zatrzymało. To wychodzimy, otwieramy szybko dwa lepsze i koniec odcinka. Będzie koniec odcinka. Już odcinek ma 15 minut prawie. Szybko otwieramy i kończymy. Teraz będzie pewnie tamte trzy, a jednak nie Frespin, dobra. To możemy ostatni czas otworzyć i się z wami żegnam. Dobra, już nie otwieramy. No to do zobaczenia, trzymajcie się, no i papa. Pa.